Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z Pawłem Morawczyńskim. Paweł trenuje boks już od trzech lat, o czym on będzie dzisiaj opowiadał. Pierwszym moim pytaniem do ciebie jest, jak się ta przygoda z boksem zaczęła?
No, moja przygoda z boksem zaczęła się tak, że wiadomo, jak każdy młody chłopak, to ja szukałem, prawda? Yy, trochę grałem w piłkę, trochę tam próbowałem coś swoich sił w karate, trochę tańczyłem, no i w końcu padłem na boks. No, do tego trochę zachęcił mnie mój tato. I przyszedłem pierwszy trening, zobaczyłem, jak to wszystko wygląda, ubrałem rękawice, zobaczyłem, sprawdziłem, spróbowałem, siedzę z tym do dziś.
A w jakiej kategorii wagowej jesteś?
No, obecnie jestem w kategorii wagowej, to jest kategoria musza, do pięćdziesięciu dwóch kilogramów. Czasem próbowałem też startować w jakichś innych kategoriach wagowych, tam na przykład w kategorii do pięćdziesięciu czterech kilogramów, ale to nie był jednak dobry pomysł.
A kto jest twoim trenerem?
No, moim trenerem jest pan Sławomir Łukasik, no, wielki człowiek dla mnie, kurczę. I jest moim, jest moim autorytetem.
Ale od początku cię trenuje?
Tak, tak, trenuje mnie od początku. Drugim moim trenerem jest y, pan Paweł Fulara, to jest trener od przygotowania fizycznego. Hardkorowy człowiek, ciężko za nim nadążyć, no. Typo, typowo siłowe treningi z nim przeprowadzamy, no pewnie.
Ale dajesz radę, nie? A powiedz mi, jak wygląda twój trening? Masz jakieś takie ćwiczenia, które musisz wykonywać codziennie? Masz diety, której się trzymasz?
No, trenuję trzy razy w tygodniu, poniedziałki, środy, piątki po dwie godziny. No, mój trening wygląda tak, że na początku jest rozgrzewka, no, która jest niezbędna, prawda, w każdej dyscyplinie sportu. No, ona trwa tak do trzydziestu minut i potem po rozgrzewce jest trening właściwy, który albo są sparingi, albo trening siłowy z panem Pawłem Fularą, <laughs> albo yy, robimy technikę na przyrządach. Po treningu właściwym jest, yy, robimy skakankę. Po skakance walkę z cieniem i na końcu jest krótkie rozluźnienie. To jest cały mój trening. A z dietą to raczej takiej strasznej diety jak nie trzymam. Wagę cały czas jakąś mam tą samą, cały czas z pięćdziesiąt dwa kilo utrzymuję. I o, oprócz tego, że ograniczam się, prawda, w słodyczach, żeby mniej słodyczy, nie jeść jakichś takim tłuszczy, no to raczej jakiejś diety tam nie trzymam.
A codziennie musisz ćwiczyć? Czy masz jakieś przerwy, załóżmy w tygodniu?
No, mam przerwy, mam. Tak jak mówiłem, poniedziałki, środa, piątki to, to są moje dni treningowe.
A jeżeli chodzi o zdrowie, masz jakieś kontuzje, które ci doskwierają? Bo to taki ostry sport trochę, nie?
No jej, czy to jest ostry sport? No jest ostry sport, prawda, no. Yy, tak jak w piłce nożnej piłkarze mają kontuzję nóg, no to pięściarze mają kontuzję rąk najczęściej, prawda? Są to jakieś wybicie palców albo coś w tym stylu.
Miałeś już?
No miałem wybicie kciuka dwa razy, ale oprócz tego to, to raczej nie doskwierały mi żadne kontuzje, nawet wręcz przeciwnie, bo jak zaczynałem trenować, to miałem skoliozę, miałem kręgosłupa, prawda? No i teraz przez właśnie przez to, że trenowałem, że trenuję boks, to, to skorygowałem to. No i teraz jestem prosty.
Ja jestem kobietą, boks podoba, ale są ludzie, którzy uważają to za dość brutalną kategorię sportową. Jakie ty masz zdanie?
No, moim zdaniem, nie wiem, dlaczego ci ludzie tak uważają. Ja osobiście tak nie uważam, bo prawda, jest to boks szlachetny, jest to jedna z najstarszych dyscyplin sportowych, no był już od wielu lat na olimpiadzie, dalej jest. I moim zdaniem nie ma tam jakiejś tak strasznie wielkiej brutalności, biorąc pod uwagę na przykład walki M M A, które teraz są bardzo popularne, ich oglądalność jest znacznie większa niż oglądalność boksu, to w dzisiejszych czasach, no to to, co się, to, co się dzieje w boksie, to, co się dzieje tam, to, to jest zupełna różnica, tam to jest rzeź, moim zdaniem. I, a jednak oglądalność jest wielka, więc chyba ludzie lubią takie wrażenia.
A wspominając pierwsze wejście na ring, jakie emocje ci towarzyszyły? Ty się tak nastawiasz agresywnie do swojego przeciwnika, czy tak na lajcie całkiem? Jak to wygląda?
Pierwsze moje wyjście na ring to było tak, że byłem okropnie zestresowany. Byłem tak zestresowany, że trener, mój pan Sławomir Łukasik, nawet nie chciał mnie w ogóle wystawiać do tej walki wtedy. Powiem szczerze, trzęsły się ręce, nogi całe się trzęsły. Był wtedy też przy mnie mój tata, ale jest przy każdej, ze mną przy każdej mojej walce.
Tata mocno kibicuje?
Pewnie i jest zaangażowany. No i byłem bardzo zestresowany, a jeszcze do tego wtedy boksowałem z synem sławnego polskiego pięściarza yy, Kostyckiego, Dawida. No, wygrałem wtedy tą walkę, ale byłem masakrycznie zestresowany.
A możesz mi coś powiedzieć odnośnie twoich osiągnięć?
Yy, no, moich osiągnięć, no to mam Mistrzostwa Podkarpacia w tym roku, w dwa tysiące dwunastym miałem. No, na eliminacjach do Mistrzostw Polski w tym roku, do Olimpiady Ogólnopolskiej Młodzieży, no to mi zabrakło dwóch punktów w walce, po prostu przegrałem dwoma punktami, no, to była masakra, no na własne życzenie w sumie, bo końcówki są najważniejsze. A ja trochę odpuściłem wtedy. No jeszcze w trzecich gwardyjskich Mistrzostwach Polski zrobiłem trze- brąz w tym roku. No, prawda, są tam jeszcze jakieś turnieje międzynarodowe, w których brałem udział, jest ich wiele, no to tam też jakieś miejsca zajmowałem, tam jakieś drugie, pierwsze też, też było. Dużo tych zawodów, już nabiłem trzydzieści pięć walk mam na swoim koncie, także jest trochę.
Dla mnie najważniejsze pytanie ze wszystkich. Co jest dla ciebie najważniejsze w boksie?
No w boksie najważniejsze jest dla mnie to, że mogę jakoś się pokazać, prawda? Nie jestem jakimś takim szarym chłopcem, prawda, tylko coś robię z tym swoim życiem, jakoś, jakąś drogę wybrałem, prawda, i że z tą drogą podążam. No i ważne jest też to, że sport, uprawianie sportu dostarcza organizmowi endorfiny, hormonu szczęścia, niektórzy tak to nazywają. No i człowiek się lepiej czuje zdecydowanie dzięki temu.
Ty jesteś taki pewniejszy siebie? Nie wiem, pomaga ci to jakoś w życiu? Jesteś odważniejszy do ludzi? Albo jak miałeś kiedyś, kurde, jakąś sprzeczkę czy problem, to wiedziałeś, jak się masz bronić?
Znaczy, no tak, zdecydowanie. Teraz jestem bardziej odważny, nawet jeżeli chodzi o takie występy publiczne, to jakoś no po prostu ten stres, ten stres już przechodzi i a z bronieniem się to, to też się to przydaje jednak boks, chociaż Zawodnik ma coś takiego w licencji zawodniczej, że nie może używać boksu do obrony własnej, więc raczej staram się unikać jakichkolwiek sprzeczek.
A macie taką zasadę narzuconą od trenera, że nie wolno wam używać waszych umiejętności poza ringiem?
Tak, oczywiście, tak, to jest... No, to bo to by było, prawda, niesprawiedliwe, jak zawodnik jednak, no, wie co nieco na ten temat, więc nie, nie, tak, tak, trener zdecydowanie zabrania nam używania czegoś, czegokolwiek takiego. Jeżeli jest, jeżeli już zaszło jakieś takie zajście, to trener wie o tym jako pierwsza osoba i...
Grunt, że wiesz, jak masz się bronić, nie?
No tak, dokładnie.
To ja mam takie zadanie dla ciebie pod koniec. Pokażesz nam taką porządną gardę do kamery.
Żadną gardę, no to dobra.
Możesz pana Andrzeja zaatakować.
A nie, <laughs> nie wolno, nie wolno.
<laughs> Nie wolno. Dobra, Paweł, ja dziękuję ci bardzo za rozmowę i kibicuję ci mocno i trzymam kciuki.
No, dziękuję bardzo.